Siemaneczko ludziska, z tej strony Junior, a dzisiaj w odcinku jak nie dać się wydymać przez internet. Słuchajcie, generalnie e, zbliżał, był jakiś czas temu Dzień Kobiet, no już <laughs> dawno temu, ale chodzi o to, że po prostu teraz mi się ten problem zrobił, e, bo kupiłem dla swojej kobiety po prostu taki skromny upominek, bo mnie nie ma i tak po prostu coś chciałem skromnie wysłać. No to też są jej urodziny, ale po prostu <laughs> wiecie, no wolę dać prezent osobiście, a jako Dzień Kobiet to po prostu wolałem coś podarować tak skromnie. Eee, no i zamówiłem tą bransoletkę z internetu. Słuchajcie, mm, ogólnie e, wrzucam wam tu teraz screena. Na screenie jest napisane, że to jest tam próbka srebra dziewięć dwa pięć z najwyższej jakości. Ja wam powiem tak, no to jeśli jest to z najwyższej jakości, to moja kobieta nosząc tą bransoletkę e, miesiąc wygląda tak. No tak wygląda po miesiącu. No i oczywiście wkurzyłem się, bo ogólnie to jej wytłumaczyłem, że to nie moja wina, no ona to doskonale rozumie, że po prostu to ktoś e, zrobił mnie w bambuko, a nie ja ją, no, no wie, no ja, ja, nie, ja, ja nigdy bym szczerze nikomu coś takiego nie zrobił. No i to jeszcze był prezent, no i wkurzyłem się, mówię, dobra, mówię, sto złotych piechotą nie chodzi, bo jakbym dostał sto złotych teraz, to bym się cieszył. Zawsze wiecie, to nie jest dużo, ale dogadałem się z tym gościem na pewne warunki. Tu zaraz też zamieszczę screeny i tylko po prostu nagrywam ten materiał w celu, żeby ostrzec was. No bo mianowicie chodzi o to, żeby po prostu ludzie nie dali się oszukiwać i tępili coś takiego, no bo słuchajcie, to jest kasa ciężko zarobiona przez nas i wiecie, jak on jedną osobę tak zrobi w bambuko, to kolejne zrobi, tak? Bo sobie ktoś odpuści i powie, dobra, a tam będę się kłócił o tą stówę, latał po komisariatach albo gdzie tam zgłaszał i tak dalej się bawił. Ja grzecznie napisałem, Oczywiście tu Wam teraz screeny yy, zamieszczę. Napisałem, czekam już, no już dwa tygodnie chyba bodajże i nic, zero odzewu. No to po prostu postanowiłem nagrać ten materiał, tak? No niech se gościu też nie myśli, że wszystkich zrobi w bambuko, a najchętniej to bym mu wysłał ten materiał i nie wiem, czy tak nie zrobię po prostu, bo jak tak, jak tak chce się bawić, to ja mu też opinię popsuję po prostu, no popsuję, no gościu, sprzedajesz, yy, sprzedajesz jakieś buble i jeszcze sam się do tego przyznajesz i jeszcze nie masz honoru zwrócić tych pieniędzy, które po prostu dałeś, no to, to wiecie, to, to dla mnie to jest, to jest totalne oszustwo i szczerze, ja ogólnie chcę te moje pieniążki i ja je odzyskam. Będę tak długo walczył, aż odzyskam, bo to są moje ciężko zarobione pieniądze i ja nawet o dziesięć złotych się wykłócę, tak? Tylko mam pytanie do Was. Czy jest sens się starać? Sens się starać. W sensie, co zrobić w takiej sytuacji, bo no widzicie, gościu sam stwierdził, że odda, a nie odda, tak? No ja też nie chcę, ja nie chciałem tego materiału nagrywać, ale jestem do tego zmuszony. No i przede wszystkim to jest takie ostrzeżenie dla Was. Ja wiem, że ja wiem jeszcze taką puentę na koniec, że ja nigdy nie kupuję rzeczy takich przez internet. Wolę iść do sklepu, pomacać, yy, wiem co kupuję i tak dalej. Ja zawsze tam mogę wrócić i to oddać. Tutaj niestety nie mam takiej możliwości, bo zamawiając to, no dzieli mnie przepaść po prostu między mną a kobietą tysiąc dwieście kilometrów. Nie jestem w stanie, mogłem tutaj to kupić, e, spakować i wysłać, ale to jest więcej bawienia się i tak dalej. Coś czułem, że ogólnie będzie jakiś problem z tą bransoletką, że w sensie, no, myślałem, że po prostu jakaś będzie delikatna, się urwie, czy coś w, te, w tym stylu, ale że aż to taki bubel będzie, to święcie nie byłem przekonany. No i słuchajcie, nie dajcie się wydymać przez internet. Patrzcie, czytajcie wszystkie opinie i warto, warto to sprawdzić, bo no widzicie, jak coś jest podejrzanego w aukcji, to lepiej tego nie kupować i dać sobie spokój, bo to szkoda, szkoda nerwów i pieniędzy. Słuchajcie, to by było ode mnie na tyle. Ja się z Wami żegnam, zostawcie tam jakąś łapkę jak możecie i suba oczywiście, to motywuje do kolejnych filmów. No i piszcie, czy, czy da się, da się odzyskać jakieś, jakoś te pieniążki. No bo szczerze, nie jest to duża kwota, ale jakbym szczerze miał ją tak e, komuś dać, to wolałbym na jakiś cel charytatywny wpłacić, niż, e, niż po prostu dać jakiemuś oszustowi, tak?
Eee, no i ode mnie to by było tyle. Trzymajcie się i widzimy się w następnym, a na pewno materiały się pojawią. Także yo!